Wiedza to podstawa dobrych wyborów żywieniowych i krok do zdrowia. To jest taka inicjatywa, o której chciałam Państwu dzisiaj opowiedzieć, jako, można powiedzieć, inicjator tej inicjatywy z ramienia naszej spółki. Szanowni Państwo, wszyscy wiemy, że bez wiedzy trudno o dobry wybór, a o dobrą wiedzę też jest trudno. Spotykamy się z tym na co dzień. Nie wszyscy z nas mają wykształcenie kierunkowe, żywieniowe, a wszyscy robimy zakupy. Wchodzimy do sklepu i to, co widzimy, często nas zastanawia lub przeraża. To znaczy ilość produktów na półkach jest ogromna, to bardzo dobrze oczywiście, tylko tak strasznie trudno jest zobaczyć, co jest dla nas dobre, co wybrać, co nam służy, co jest odpowiednie dla naszej diety. Jest bardzo trudno zwykłemu konsumentowi zrozumieć to, co jest na opakowaniach. Często te opisy są na tyle specjalistyczne, że nie mając wiedzy trudno je zrozumieć. No co zatem zwykły konsument robi? Ano szuka. Szuka wiedzy, jeśli jest zainteresowany tymi zdrowotno-żywieniowymi tematami, więc szuka w aplikacjach, szuka w social mediach, szuka wśród znajomych, we wszystkich możliwych źródłach. No tylko pytanie, czy te źródła są dobre, czy są wiarygodne, czy są rzetelne. Jak szukamy wiedzy w internecie, no bo to taka najbardziej podręczna metoda, to nigdy nie wiemy, czy to, co znaleźliśmy, jest rzetelne, czy jest wiarygodne, czy jest godne zaufania. Czy to jest oparte na danych naukowych, ale podane w przystępny sposób, czy wręcz przeciwnie, jest to jakiś niesprawdzony zupełnie fakt. Giniemy zatem zupełnie w jakimś gąszczu popwiedzy. Internet jest oczywiście najłatwiej dostępnym źródłem informacji, więc trzeba go wykorzystać, by dotrzeć z rzetelną wiedzą, tym bardziej, że czy nam się to podoba, czy nie podoba, taka wiedza naukowa, książki, podręczniki, wiedza akademicka jest albo za trudna dla przeciętnego konsumenta, albo jest tego za dużo i ciężko wybrać to, co by się chciało, a też niestety czytamy coraz mniej. Takiej rzetelnej wiedzy podręcznikowej jest w naszym życiu coraz mniej. Gdzie zatem szukamy? Ano szukamy bardzo często w popkulturze, to znaczy w poradnikach, w pismach lifestyle'owych. Żywienie stało się na tyle popularne, że wszędzie są jakieś rubryki na ten temat. Ktoś coś pisze, ale też nie wiemy, czy to jest napisane na podstawie internetu, czy na podstawie prawdziwej wiedzy. Czy jest to zanadto uproszczone, czy może potraktowane jako temat bardziej lifestyle'owy niż żywieniowy. Niestety żyjemy w świecie pisma obrazkowego. Coraz mniej czytamy, coraz krótsze teksty, coraz bardziej, mówiąc kolokwialnie, po łebkach. Stąd też właśnie jest popularność wiedzy internetowej, bo właśnie trochę obrazków, trochę infografik, stosunkowo mało tekstu, łatwiej przyswajalne. Ale znowu, może nic w tym złego, pewnie trzeba robić krótko, rzetelnie i na temat. Tyle tylko, że nigdy nie wiemy. Trafiamy na jakiś portal żywieniowy, na jakiś portal zdrowotny, czytamy jakieś informacje, ale nie wiemy, kto to napisał, czy to jest rzetelne, to jest często anonimowe. Więc no możemy albo wierzyć, albo nie wierzyć, a trochę chodzi tutaj nie o wiarę, a o wiedzę. Z tego względu efektem tego jest to, że żyjemy w świecie takiej popwiedzy, mitów, mody żywieniowej, jakichś niesprawdzonych informacji. Taki brak wiedzy z zakresu żywienia nie tylko utrudnia nam dokonywanie prawidłowych wyborów żywieniowych, zarówno wyborów w sklepach, jak i wyborów żywieniowych w sensie planowania własnej diety, ale też nie służy prawidłowemu żywieniu i nie służy w związku z tym naszemu zdrowiu. No bo na czym się opieramy? Opieramy się na niesprawdzonych źródłach, wierzymy celebrytom, żyjemy w świecie mitów i jakichś magicznych diet, które stały się modne. Magiczna dieta zawsze ma to do siebie, że jest atrakcyjna, ciekawa, jest inna niż wszystko to, co wiemy, w związku z tym wydaje się fajna i godna naśladowania. Tylko pytanie, jak będzie służyła naszemu zdrowiu. Wielkie zasięgi celebrytów powodują, że faktycznie przekazywana przez nich informacja trafia do ogromnej rzeszy czytelników. No pytanie tylko, czy oni służą naszemu zdrowiu, czy mają wystarczającą wiedzę. Czasem mają, czasem nie mają. Potem spotykamy się często z konkursami typu biologiczna bzdura roku, gdzie eksperci punktują najbardziej niemądre z przekazywanych konsumentom treści, ale to wszystko wcale nie napawia optymizmem i wcale nie jest takie zabawne, jakby się mogło wydawać. Co w związku z tym? Wiedząc, że żywienie to jest podstawa naszego zdrowia, no trzeba szerzyć taką rzetelną wiedzę w prosty i przystępny sposób. No nikt nikomu nie mówi, że ma być natychmiast dyplomowanym dietetykiem, ale taka podstawowa wiedza jest nam wszystkim potrzebna po to, żeby wspierać zdrowe nawyki żywieniowe i żeby wspierać nasze zdrowie. Wiemy, że choroby dietozależne zbierają ogromne żniwo, są podstawą w tej chwili chorób wpływających na zdrowie całych społeczeństw i to się niestety wcale nie poprawia, więc ta potrzeba rzetelnej wiedzy i potrzeba zmiany nawyków żywieniowych jest faktyczna i ogromna. No cóż zatem robić?
Oczywiście trudno oczekiwać, żebyśmy wszyscy na poziomie akademickim natychmiast wiedzieli wszystko. Wiedzę buduje się po trochę. Nie oczekujmy od konsumentów, że będą natychmiast rozumieli długie i naukowe teksty. Nie jest to w ogóle do niczego potrzebne. Trzeba im tylko pomóc budować swoją wiedzę krok po kroku. Tak jak każdy człowiek od małego idzie najpierw do przedszkola, potem do szkoły podstawowej, potem wspina się po tych schodach wyżej, idzie do liceum, a następnie na uniwersytet. Tak samo <clears throat> każdą inną wiedzę potrzebną nam w życiu codziennym zdobywamy. Krok po kroku. Od rzeczy prostych, które często ekspertom wydają się wręcz trywialne i niegodne specjalnie zaufania, no bo przecież to wiadomo i przecież to jest jasne. Tymczasem okazuje się, że dla takiego zwykłego konsumenta, zwykłego człowieka to wcale nie jest jasne i wcale nie jest oczywiste i często jest to ogromne odkrycie. Więc warto, nie zrażając się, zaczynać od bardzo prostych rzeczy, ale prawdziwych, opartych na faktach, opartych na wiedzy i pomału, krok po kroku zmierzać do pogłębiania tej wiedzy. Dlatego właśnie powstała Koalicja Nauka dla Zdrowego Żywienia. Co to jest? To jest fantastyczna inicjatywa. Eksperci z dziedziny żywienia z różnych instytucji łączą siły i tworzą internetową bazę wiarygodnych informacji o żywieniu. Taką internetową encyklopedię żywieniową, czyli właśnie żywieniopedię. Zebrali się eksperci z czterech instytucji, z Instytutu Matki i Dziecka, z Polskiego Towarzystwa Dietetyki, Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego w Olsztynie oraz Instytutu Pomnika Centrum Zdrowia Dziecka, którzy jakby widząc i rozumiejąc te wyzwania, postanowili na nie odpowiedzieć. Żywieniopedia powstaje, tworzą się kolejne hasła i to, co jest jej ogromną wartością, to są właśnie te rzeczy, których szukamy, a nie jesteśmy pewni, czy w internecie są. Będzie wiarygodna, rzetelna, godna zaufania, bo stoi za nią grupa ekspertów, którzy tą wiedzę naprawdę posiadają. Będziemy mogli mieć zaufanie do tego, co czytamy. Podstawy naukowe, ale jednocześnie prosty, edukacyjny język i przystępna wiedza podana od przedszkola, krok po kroku, po małym kawałku. To jest oczywiście bardzo długi projekt. To jest coś, co powoduje, że będziemy musieli budować ją pewnie latami i promować ją latami, ale mamy nadzieję, że stanie się takim miejscem, gdzie każdy, zarówno dziennikarze, zwykli konsumenci, czy nawet blogerzy, czy celebryci, którzy się żywieniem zajmują i mają możliwość, żeby je promować, będą mogli szukać wiedzy, będą mogli szukać informacji po to, żeby przekazywać je w sposób wiarygodny. Jesteśmy przekonani i ja całym sercem w to wierzę, że takie wiarygodne źródła są potrzebne i że zostaną docenione i że będą służyły dobrze zdrowiu całego społeczeństwa. Myślę, że jest tutaj kilka wartości, o których przy okazji dzisiejszej konferencji warto wspomnieć. Pierwsze to partnerstwo, czyli osoby z różnych instytucji będą współpracowały na rzecz jednego celu. Taka cross-instytucjonalna współpraca, wsparta przez organizacyjnie i finansowo przez biznes. Myślę, że jest ogromną wartością i w obliczu też celów zrównoważonego rozwoju myślę, że warto o tym wspomnieć. Poza tym działanie na rzecz zdrowia i edukacja to są też rzeczy, które w tych celach zrównoważonego rozwoju się znajdują, a myślę, że potrzeby polskiego społeczeństwa są w tej mierze ogromne. W związku z powyższym faktycznie mam nadzieję, że Żywieniopedia będzie już wkrótce takim przełomowym projektem internetowym, edukacyjnym, który nie będzie ograniczony co do zasięgu, a będzie mógł dotrzeć do wszystkich, którzy tego potrzebują. Także już wkrótce online. Dziękuję za uwagę.
Ja się włączam, dlatego że od razu nasunęło mi się pytanie. To oprócz właśnie tej bazy internetowej macie Państwo w planach jakieś takie działania, no domyślam się, że bardziej online niż takie, które będą na żywo. Pewnego rodzaju panele, seminaria, które też zakładacie, że w ramach Żywieniopedii będą organizowane.
Pierwszym etapem jest tworzenie samego zasobu wiedzy, czyli samej żywieniopedii. Myślę, że trzeba wszystko robić krok, krok po kroku i teraz najważniejsze jest dla nas budowanie haseł, budowanie podstawy wiedzy. Będziemy też zbierać prawdopodobnie feedbacki na ten temat, komentarze i będziemy sprawdzali, co jest możliwe do zrobienia więcej, czy rzeczy jakieś online'owe będą miały szansę się wydarzyć. Ale myślę, że najważniejsze jest takie repozytorium wiedzy i to będzie najpierw. Wszystko resztę będzie się budowało krok po kroku.
Mam informację, że słychać echo z mojej strony, natomiast wydaje mi się, że to wynika z różnicy na czasie transmisji łączy między Ewą a mną. Także postaram się mówić wolno, tak żeby było mnie słychać. Już może słuchawki są rozwiązaniem.
Czy teraz lepiej słychać?
Tak.
Świetnie. W jaki sposób i kto może dołączyć do Żywieniopedii?
Żywieniopedia, ponieważ jej celem jest pełna wiarygodność i pełna rzetelność, nie działa na zasadzie i nie będzie działała na zasadzie Wikipedii, to znaczy nie można do niej dołączyć i wrzucać swoich treści, dlatego że chcemy być pewni, że treści będą przygotowane przez ekspertów, naukowców ze świata żywienia i zdrowia. W związku z tym będzie raczej repozytorium wiedzy danym nam przez instytucje, które się zadeklarowały do tej współpracy. Oczywiście jeśli ktoś jeszcze będzie z takich instytucji chciał dołączyć, no to pewnie będzie cenny wkład. Natomiast nie będzie to tworzone na zasadzie, że każdy czytelnik może dołożyć swoją cegiełkę.
Świetnie. Dziękuję bardzo w takim razie.